Świat filmów lubi zaskakiwać. Witam w mainstreamowym 2024 roku. Z tej strony Krzysiek. Zapraszam. Mieliśmy już fabularnego Króla Lwa. Mieliśmy już fabularną Małą Syrenkę. Czas na coś podobnego, tym razem związanego z Jak Wytresować Smoka. Dean DeBlois, twórca trzech filmów kultowej serii, zrobi fabularną wersję tego filmu. Mówię o tym z powodu informacji o tym, że osoba dubbingująca wodza wikingów, Stoicka Ważkiego, powróci do swojej roli. W sensie chyba dosłownie wcieli się w rolę tego bohatera. Efekt prac ujrzymy dopiero 13 czerwca 2025 roku. Musimy nieco poczekać. W niedzielę będzie 81. ceremonia Złotych Globów, a my znamy już prezenterów. Jest ich bardzo wielu. Wymienię niektórych. Dua Lipa, Jonathan Bailey, Mark Hamill, Will Ferrell, Naomi Watts, Jodie Foster oraz Matt Damon. To tylko niektóre imiona oczywiście. Będzie to pierwsze rozdanie po przymusowej restrukturyzacji wydarzenia i zmian właścicielskich.
Hey, do you wanna come round now? Say around 5:30. Stay until the morning, then I carry on and live my hollow life. Did you really take my soul? Came and then you left a hole. Shot me in the late night, bleeding out in plain sight, running with the heart you stole. You got your desires, always starting fires. Losing sleep, I'm in too deep, I'm hiding Michael Myers. Building an empire, you are rising higher. Standing tall, but you will fall, 'cause we all hear the
Dobrej passy nie ma Marvel Marvela. Szczerze powiedzieć, że nie ma dobrej passy, to jak nic nie powiedzieć. Jest tak źle, że produkcja cieszy się mianem najgorszego filmu wśród wszystkich filmów MCU.
Z tego też powodu film został wycofany z kin. Może szybko trafi na Disneya i będzie można go obejrzeć. Teraz coś dla fanów Peaky Blinders. Steven Knight, twórca serialu, w wywiadzie z Radio Times powiedział, że kończy pracę nad scenariuszem filmowego sequela kultowego serialu o Thomasie Shelbym i jego mafii. No to czekamy na kolejne wieści. I na tym kończymy dzisiejszy mainstream. Kolejne spotkanie za tydzień, a jutro komentary i luźny monolog. Na razie. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2024.